No dzisiaj zaczynamy holować samochody popularnie nazywane wrakami na wyznaczone miejsce do tego przy ulicy Czaplinieckiej. Tamte pojazdy, które tutaj jak widać, no, mocno zniszczone, nie będą straszyć mieszkańców, nie będą zajmować miejsc parkingowych, tam będą czekały na właścicieli.
Jakie to są samochody? Jakie warunki musi <laughs> spełnić, że tak powiem, samochód, żeby był wrakiem i jakby tak.
Został zabrany.
To jest kilka takich warunków. Przede wszystkim no, pojazd no, porozbijany, tak, w sensie ostre krawędzie, wyciek płynów eksploatacyjnych, czyli zanieczyszczanie środowiska. Tak jak powiedziałem, taki pojazd no, stwarza zagrożenie dla przechodniów, dla dzieci szczególnie, które no, chętnie się bawią przy takich pojazdach, w związku z tym no, nie mogą być w przestrzeni publicznej.
Wy szukacie takich aut, czy to mieszkańcy zgłaszają? Jak to wygląda?
Sami zaczęliśmy, zauważyliśmy taki problem, prawda, raz, że brak jest miejsc parkingowych, dwa, no te pojazdy straszą mieszkańców. Zaczęliśmy tę akcję od oznakowania pięciu pojazdów na terenie miasta. Dzisiaj rozpoczynamy no, holowanie tych pojazdów, ponieważ na początku je oznakowaliśmy, a czekaliśmy na zgłoszenie się ewentualnych właścicieli. Niestety tacy do nas się nie zgłosili. Najczęściej to są osoby, które według naszych danych, bo sprawdzamy to w Centralnej Ewidencji Pojazdów i Kierowców, osoby, które po prostu zmarły bądź przebywają długotrwale poza granicami kraju, więc osoby te się do nas nie zgłosiły i ten pojazd, no, ewentualnie gdyby się zgłosiły, będzie oczekiwał na nich na parkingu.
Dzisiaj pierwszy taki pojazd, a ile, no właśnie.
Dzisiaj dwa. Dzisiaj dwa. Mamy mnóstwo zgłoszeń, weryfikujemy je, staramy się na początku docierać do tych właścicieli, bo mieszkańcy dzwonią, spotkało się to z pozytywnym odzewem, mieszkańców dzwonią, weryfikujemy, czy ten pojazd kwalifikuje się, to znaczy nie musi to być stricte pojazd popularnie nazywany wrakiem. Są też takie pojazdy długotrwale, tak zwane długotrwale nieużywane, czyli teoretycznie nie posiadają takich zewnętrznych oznak wraku, ale stoją, już widać, że wokół nich wyrasta trawa, prawda? A niejednokrotnie nie mają powietrza w ogumieniu, w związku z tym też na takie pojazdy będziemy reagować. Tak jak powiedziałem wcześniej, będziemy docierać do właścicieli, no będziemy też, to jest dosyć istotne, no na parkingach miejskich, czy to w strefach ruchu, czy w strefach zamieszkania muszą stać pojazdy, które posiadają aktualne OC i też o to apelujemy, żeby mieszkańcy na to zwrócili uwagę.
A to auto, przy którym stoimy, to chyba taki podręcznikowy wrak.
Tak, ja myślę, że to jest taki już ekskluzywny, najbardziej z tych wszystkich wraków, które mamy do scholowania. No cóż, nie udało nam się dotrzeć do właściciela, no i dzisiaj zaczynamy akcję.